Skończyłeś się, bo youtuber polski powiedział, że jesteś toksyczny. Ten sam youtuber, co kurwa mówi publicznie, że zgwałciłby kogoś, jakby jutro się skończył świat. <laughs> Bez niego byłbyś nikim, bo on ci pisał piosenki. <laughs> Jakie spłać nitra, kurwa, my się popierdoliło w banie, kurwa. My zarabialiśmy pół na pół, on dobre pieniądze na mnie zarobił, także spokojnie tam skurwiele jebane. <laughs> Jeżeli macie ochotę, żeby komuś się zrobiło przykro, to piszcie, że chcecie, żeby komuś chcemy przykrość, nie? Przykrość, przykrość, przykrość. I dzisiaj coś przykrego, bardzo przykrego się stanie, także pomyślcie lepiej o tym, czy chcecie, kurwa, takiego wyniku. Jeżeli macie ochotę, żeby mu się dzisiaj coś stało, to kurwa centralnie piszcie, kurwa, nakręcajcie dalej sytuację, skurwiele jebane. <laughs> Odklejka, dokładnie, stylowy gaming. Dlatego tam mówię, wszystko spokojnie, nikogo do nikogo nic nie mam, ja jestem rozsądnym typem, ale po prostu już przestańcie tam kurwa pisać jakieś kurwa kocopoły, bo na dobrą sprawę po prostu to jest stricte biznesowa decyzja, że typ zrobił z typem dwa dropy. Typ w Polsce kurwa jest lekko kurwa yy, nieogarnięty, ma milion innych spraw do roboty, ma milion innych spraw na głowie, no i nie komunikuje ze mną tak, jak ja to potrzebuję, będąc nieobecny, bo tak to sobie bym wsiadł w auto, pojechał do niego, bym sobie wszystko wyjaśnił, bym powiedział, co jest pięć, jak ma być robione i koniec. I chyba wy nie myślicie, że to on mi mówi, jak ma być robione, tylko raczej na odwrót. Dlatego przez to, że mnie nie ma, ja potrzebuję po prostu ludzi bardziej, bardziej rzetelnych i ludzi, którzy pracują stricte w stu procentach z pełną determinacją dla mnie. A nie, że ja muszę się prosić, e, Sergiusz, proszę odbierz telefon, kurwa, po chuj mi to. Po chuj mi to. Ja mu nie grożę, ja po prostu mówię, że jeżeli wy będziecie dalej tak pisać, te kurwa mi kozaczyć w komentarzach, to ja wam pokażę, co się stanie, no i tyle. Po co mamy, kurwa, tutaj dyskutować na ten temat? Temat jest zakończony, nie ma dalszej współpracy. Tam jego kolega się, kurwa, Takashi, kurwa, odpalił wczoraj na tym pierdolonym live'ie. Ktoś mi to wysłał, ktoś mi mówi, co tam się dzieje. Nie podoba mi się to, że w ogóle się, kurwa, nie zamieniając ze mną, kurwa, w życiu słowa, jeszcze, kurwa, propsuje to, kurwa, całe Halo Policja, to zajście, co miało miejsce sześć lat temu. Wyciąga jakieś stare kotlety, na swoim drugim zdjęciu, na swoim profilu nosi, kurwa, koszulkę Sicarios. Oni się zachowują w tym momencie jak Amber Heard, kurwa, po rozwodzie z Johnny Deppem. No co się stanie? <laughs> No. Jest koniec tematu, mówię po prostu, tylko że tutaj się fani, kurwa, odpalają, jego fani. A z, nagrałem, napisałem mu pierwszy słuchalny kawałek. Osobiście mówię, nadal do niego nic nie mam, ale nie będę pozwalał też na to, że ktoś mnie atakuje, wiecie, to jest coś takiego, jakbyście, byście po prostu y, tygrysa w zoo, kurwa, cały czas jakiś, kurwa, kijem próbowali, kurwa, szturchać, a potem byście mówili: mamo, mamo, patrz, on chce ugryźć.
Co tam u twojej starej, starej słychać, co na dwa baty idzie? Dwubiegunowość, kurwa. Ona jednemu srakę wystawia, kurwa, drugiemu japę. To ona ma dwubiegunowość, synie kurwy. Ty powinieneś mu dziękować. A za co powinienem mu, kurwa, dziękować? Dałem mu, kurwa, brand, nagrałem, kurwa, płyty, miałem, kurwa, swoje wyniki bez niego. I co? Zrobiliśmy ten brand tych ubrań, sprzedaliśmy trochę tych rzeczy. Okazało się, że po prostu jest nierzetelny, że nie jest, że jest niesłowny, kurwa, że nie dotrzymuje, kurwa, swoich własnych, kurwa, terminów. I powiedziałem, że dziękuję, my w ten sposób nie pracujemy. Rozumiecie? Ja muszę, kurwa, ja pomagam, kurwa, swoim chłopakom, ja pomagam, kurwa, swojej matce i tak dalej. Jak ja mówię, że jest, kurwa, piątek, kurwa, o szesnastej ma coś być, to nie może być we wtorek o dwudziestej drugiej informacja, że niestety w piątek o szesnastej go nie było. Także ten. A to, że widzicie, no, wy macie po czternaście piętnaście lat, dlatego to w Polsce jest taki fenomen, że właśnie ta muzyka nie, nie dorasta razem, kurwa, z słuchaczem i tak dalej, dlatego tutaj jest tyle, tak mało jakby normalnych ludzi na tym czacie, czy na tym live'ie, przez to, że macie po piętnaście lat, nie rozumiecie, bo jeszcze nawet szkoły nie skończyliście, to tym bardziej nie będę wam niczego o ekonomii mówił, no tylko, że po prostu jak ktoś jest nieobecny, są pewne pieniądze zarabiane, to ja biorę jakby, chciałem wziąć zaliczkę od tego, co i tak sprzedamy w godzinę czasu, tylko że on ma po swojej stronie grafików, logistykę, stronę internetową i tak dalej, nie? Ty jebany frajerze, chujowa ta muza. I znowu jest kurwa prison talk, kurwa. Znowu jest kurwa więzienne, więzienne gadanie. Spoko, że masz trzydzieści sześć, mordeczko. No to ty chyba lepiej rozumiesz, że po prostu ja nie mogę jako starszy gość, kurwa, się prosić dwudziestosześcioletniego, kurwa, typa y, o wielkiej fantazji, kurwa, który podróżuje po świecie o to, żeby dotrzymał po prostu pewnych terminów ze mną, nie? Nie mogę się, kurwa, przecież go, kurwa, płaszczyć przed nim. Oczywiście, że dla mnie na rękę by było z nim dalej pracować, robić z nim razem te dropy i tak dalej, ale jeszcze druga kwestia w tym była ta, że nie byłem do końca zadowolony już, jak chodzi o look tych ubrań i tak dalej, bo to w ogóle nie reprezentuje to, co ja noszę, czy to, co, czym ja się jaram, wiecie, o co chodzi. No. To jest ostatni raz, że się w ogóle odnoszę do tej kwestii. Następna rzecz, która się będzie działa, będzie rzecz, która będzie miała miejsce za kulisami i pójdzie bez rozgłosu, dlatego wam mówię po prostu, nie piszcie już takich rzeczy, nie nakręcajcie tej sytuacji, bo się wkurwię, kurwa, i naprawdę coś zrobię. Dlatego nie ma sensu w ogóle tutaj kontynuować tego wszystkiego. Nie życzę sobie, żeby Takashi na mnie coś tam opowiadał publicznie. Nie chcę publicznie gównem rzucać, bo jestem wdzięczny za tą współpracę, bo mi to wiele umożliwiło, bo naprawdę pomógł mi przy promocji mojej muzyki i tak dalej. Pomógł mi osiągnąć w pewnym sensie też następny level, ale to, to tak do dwudziestu, dwustu trzydziestu tysięcy, po czym już przyszedł Midas i kolejne sto trzydzieści nabiłem sobie um, przez Midasa, bo to był viral na TikToku i tak dalej, także to już na to nie miał wpływu. Po części na pewno mi pomógł, ale nie, nie możecie tak czarno-białe, czarno-białe, on cię wypromował, ty go oszukałeś. Nie, kurwa, zrobiłem kolabo drop, widzę, że mi się tam nie, po, nie podoba, kurwa, współpraca i że chcę robić to dalej.